Hej wszystkim, Oliwia z tej strony, moi drodzy, dziś Wam zrecenzuję film Lilly i kangurek. Tak ogólnie miałam okazję go oglądać tutaj w Mokisie w Oleśnicy, no i ma to swoją zaletę, dlatego że nie było tłumów, plus też wczoraj środek tygodnia, także mogłam sobie na spokojnie przyjść. Aczkolwiek tutaj ta premiera odbyła się znacznie później niż we Wrocławiu. Niemniej ja oczywiście poszłam, bo Magda Bereda tutaj użyczała swojego głosu do dubbingu, a ona jest moją idolką, także jak najbardziej. No i tak naprawdę tutaj historia opowiada o dziewczynce imieniem Lilly, która mieszka w Australii, no i której tata zmarły, zajmował się ratowaniem kangurów i ona też w pewien sposób odnajduje w tym swoje powołanie. Aczkolwiek sama tutaj za dużo nie może zdziałać, niemniej pewnego razu zjawia się Chris. Chris wcześniej był dziennikarzem, który kręcił pewnego rodzaju reportaż i starał się pomóc delfinowi, co niestety skończyło się dla zwierzaka tragicznie. Ale nie przez jakieś złe intencje czy coś, tylko po prostu przez brak wiedzy. No i niestety zgarnął według mnie tonę niezasłużonego hejtu, aczkolwiek pojawiła się pewnego rodzaju oferta. Ale też dochodzi do sytuacji, gdzie kiedy jedzie zrealizować tą ofertę, wyskakuje mu na drodze kangurzyca, która jak się okazuje ma młode. No i teraz Chris nie dość, że walczy z zepsutym samochodem po tej stłuczce, no to jeszcze, ponieważ mama tego kangurzątka nie przeżyła, jest zmuszony zaopiekować się nim. Znaczy wiecie, jest zmuszony, no. Tutaj Lilly mówi, tak, że powinien się zająć, zwłaszcza że to pod kołami jego samochodu zginęła matka tego kangurzątka. No i tutaj Chris rzeczywiście się nią zajmuje, nadaje jej imię Liz, no i przy okazji otrzymuje pewnego rodzaju lokum na pewien czas. No i jak się okazuje, Chris wcześniej działał, wiecie, mając taką potrzebę, żeby zostać dostrzeżonym. Natomiast tam na miejscu, mając też do czynienia z Liz, której początkowo, no mówiąc kolokwialnie, chce się pozbyć, nagle okazuje się, że zajmowanie się kangurami potrafi być całkiem satysfakcjonujące. Dlatego też czasem pojawiają się kolejne małe, no i też oczywiście słynny Roger. Bo tak ogólnie to jest przedstawiona historia Chrisa Barnsa i można znaleźć sobie na YouTubie tutaj różne reportaże na temat jego sanktuarium dla kangurów, które ratuje. No i właśnie Roger był jednym z nich. On co prawda na filmie prawie padł ofiarą kłusowników, natomiast W rzeczywistości no, zjawił się w trochę innych okolicznościach, jako małe kangurzątko też. No, aczkolwiek był bardzo charakterny. No i ja miałam okazję oglądać tutaj również tak w ramach uzupełnienia wiedzy po filmie różne te reportaże i te kangury. No, zdarza się, że zjawiają się na przykład na zawołanie, żeby otrzymać jedzenie. No, to jest niezwykłe na swój sposób. Pod opieką mają naprawdę masę tych różnych małych. No, aczkolwiek Chris w filmie tak czy siak dalej gdzieś tam marzył o tym, żeby jednak no wyjechać, co przerwało zniknięcie Lilly, którą finalnie odnalazł. No i sobie z czasem uświadomił, że no rzeczywiście te kangury wymagają pomocy, dlatego że takie małe, na przykład pozbawione opieki mamy, one niestety no, są całkowicie tutaj bezradne, bezbronne, no i wymagają bezwzględnie tej pomocy człowieka. Natomiast też jest masa właśnie różnych kłusowników, różne osoby, które polują na kangury dla mięsa. No i po prostu tutaj zdarza się, że taki kangur na przykład da radę uciec, ale załóżmy odnosi jakieś obrażenia. No to wtedy też jak najbardziej oni pomagają. I co jest mega, to że to sanktuarium ono naprawdę istnieje i mają ręce pełne roboty z tymi wszystkimi kangurkami, a są one naprawdę urocze. Chociaż trzeba przyznać, no, że tutaj nikt chyba by nie chciał spotkać Rogera ani żadnego, wiecie, samca w środowisku naturalnym, no bo potrafią one być mimo wszystko dość nieprzewidywalne. No i ten film właśnie powstał po to, wiecie, nie żeby mieć jakąś ultra skomplikowaną fabułę idącą z punktu A do punktu B, tylko żeby pokazać tutaj ten aspekt ratowania tych kangurów, bo nam ten temat może wydawać się odległy, wiadomo, my mieszkamy w Europie, aczkolwiek tutaj no dzieją się różne rzeczy w Australii i fajnie, że znalazła się grupa osób, która pomaga tym zwierzętom. My na miejscu też mamy różne ośrodki dla przedstawicieli różnych gatunków, a jednym z nich są lemury i właśnie mogę Wam powiedzieć, że tutaj zoo w Łącznej pomaga je ratować, wiecie, zapewniają im pewnego rodzaju azyl, tam one mogą bezpiecznie się bawić, są dokarmiane przez turystów, także mają naprawdę niezłe życie. No i tu pojawia się też wątek, czy warto trzymać dzikie zwierzęta w niewoli. No ja uważam, że mimo wszystko wiele z nich udaje się odratować, a nawet doprowadzić do takiego stanu i tutaj na przykład szansa dla bociana, że właśnie oni tam pomagają, wiecie, ratować bociany, na przykład młode, które zostały w pewien sposób odrzucone przez rodziców.
I te bociany mimo wszystko zachowują swoje dzikie instynkty i wracają do natury. A warto wspomnieć, że życie takiego bociana też jest bardzo ważne. No i mimo wszystko powinno się tutaj ratować zwierzaki. Trzymanie w niewoli zazwyczaj źle się kojarzy, typu, że ludzie starają się nie wiadomo jak oswoić, czy nie wiem, załóżmy zrobić sobie ze słonia pupilka. A to nie o to chodzi. Tu chodzi przede wszystkim o to, żeby ten zwierzak też dostał pewnego rodzaju szansę. Bo też nawet jeżeli zdarzy się, że w pewien sposób zostanie wychowany przez człowieka, nie oznacza to, że on rzeczywiście będzie nie wiadomo jak oswojony. Należy pamiętać, że zwierzaki też mają pewnego rodzaju swoje instynkty. I na przykład zdarzały się sytuacje, gdzie na przykład, wiecie, niedźwiedź albo tygrys, no zdarzało się, że zaatakował opiekuna. Tu mimo wszystko widać, że w tym sanktuarium to jest dbane, żeby te kangury, one były zdolne do przeżycia na wolności. Co nie zmienia faktu, że oczywiście zwierzaki mają sentyment do swoich opiekunów, no i zdarza się, że wracają. No i tutaj ten film pokazuje, tak, dlaczego warto pomagać różnym zwierzętom, natomiast w przeciwieństwie do tego, jak to robiła Lilly, no lepiej nie robić tego na własną rękę, lepiej zawsze tutaj zasięgnąć opinii kogoś, kto się zna. Może być tak, że w pobliżu nas znajduje się, nie wiem, załóżmy jakiś ośrodek albo coś. No bo to może być takie, no, dosyć trudne, wiadomo, też taki zwierzak, na przykład kangur, potrzebuje, prawda, gdzieś się wybiegać, wyskakać, także no tutaj trzeba mieć to na uwadze. Plus też takie małe kangurzątko, no wymaga dokarmiania co jakiś czas, wymaga tej uwagi, no i to też potrafi być takie dosyć zajmujące i pochłaniające zajęcie. Ale powiem wam, że ten film, on podejmuje wątek nie tylko tych wszystkich kangurów, ale na przykład życie w małym mieście. Ja sama w takim mieszkałam przez pewien czas. Z jednej strony ma to zaletę, że wszyscy się znają, bo łatwiej jest załatwiać pewne sprawy, ale z drugiej strony mogę powiedzieć, że czasami to jest uciążliwe, że tak wiecie, wszyscy wszystko o wszystkich wiedzą. Tutaj też wątek właśnie hejtu, że po pierwsze łatwo popełnić błąd, natomiast warto wspomnieć, że błąd Chrisa nie był tutaj celowy. Niemniej ludziom bardzo łatwo przyszło tutaj ocenienie go, tak, i skancelowanie, jak to nazwali w filmie. W rzeczywistości zdarza się, że opiekunowie zwierząt nawet, tak, gdzieś tam popełnią jakiś błąd, no i czasami wynikają z tego różne konsekwencje. Nawet osobom doświadczonym, które się zajmują danymi zwierzętami, no zdarzają się błędy i to też nie powód, żeby od razu taka fala hejtu się wysypywała. No ale w każdym razie trzeba przyznać, że media społecznościowe mają też tą zaletę, że na przykład tutaj turyści decydują się przyjeżdżać tam na wycieczki, właśnie oglądać to sanktuarium, zawsze jest też szansa na jakieś wsparcie.
No i też można powiedzieć, że w tej chwili to sanktuarium ma naprawdę dużo obserwujących na Instagramie i ja bardzo zachęcam do śledzenia ich, bo można tam właśnie obserwować, jak Chris i jego żona pomagają tym różnym kangurkom. No i trzeba przyznać, są one naprawdę urocze i fajnie, że takie nagłaśniają temat pomocy im. No i sama Lilly też gdzieś tam znajduje przyjaciół, bo do tej pory jej grupę stanowiły kangury. No i też inni ludzie ogólnie z tego miasteczka, tak, gdzie mieszka właśnie Lilly, dostrzegają też to taką potrzebę, tak, że kangury po prostu, te małe kangurzątka bezbronne wymagają opieki, wymagają tutaj pomocy człowieka. No i fajnie, że wzrosło zainteresowanie tym tematem. No i też tutaj wątek przeżywania żałoby jest poruszony, tak? To jak Lilly właśnie przeżyła odejście swojego taty i to jak właśnie ona z jakimi emocjami musi się mierzyć, no i że ta opieka nad kangurkami daje jej pewnego rodzaju wytchnienie. Chociaż ona też w pewien sposób sobie wyobraża, że właśnie przebywając z tymi kangurami może tak jakby w pewien sposób być połączona ze swoim tatą, chociaż nie wiem, czy to jest właściwe określenie. No i też to od strony psychologicznej jest bardzo ciekawe. Także moi drodzy, ja zachęcam Was do obejrzenia tego filmu i też do śledzenia profilu Sanktuarium na Instagramie. Ja go podlinkuję w opisie. I można zobaczyć właśnie codzienne wyzwania, z jakimi się mierzą, oraz tutaj naoglądać się do woli uroczych kangurków, jakim pomagają. Są no naprawdę śliczne te małe. Także to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie tej recenzji. Film jest no naprawdę bardzo fajny i to by było na tyle. Na razie.
PS, jeszcze chciałam dodać tak na koniec, że humor w tym filmie jest naprawdę genialny. Bardzo mi się to podobało. No i też dubbing, no myślę, że głos Magdy Beredy jak najbardziej tutaj pasuje, także to mega na plus.